W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o ogromnej roli witamin z grupy B na naszą odporność. Kiedy mówimy o odporności i witaminach, zapewne w większości z nas raczej na myśl przychodzi witamina D. Mało kto raczej kojarzy ten ważny dla organizmu element obrony z witaminami z grupy B. A jednak, jak się okazuje, pełnią one niebagatelną rolę w tym zakresie. Warto o tym pamiętać w szczególności, iż niektóre z powyższych właśnie witamin właśnie z grupy B mogą być w niedoborach w przypadku przyjmowania na trwałe niektórych leków. Takimi lekami mogą być na przykład leki przeciwko cukrzycy typu drugiego. Oznacza to mniej więcej tyle, że regularnie przyjmując leki osłabiasz swoją odporność. O których lekach i witaminach mówimy, dowiesz się w dzisiejszym odcinku, więc oglądaj do końca. Witam Państwa w kolejnym odcinku. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Odpowiedzmy sobie na pytanie, jaka jest rola witamin z grupy B w naszej odporności i które z nich w jakich sytuacjach możemy wykorzystać. Zacznijmy od witaminy B jeden. Podobnie jak inne witaminy z grupy B, tiamina, czyli witamina B jeden, jest czasami nazywana witaminą antystresową, ponieważ może wzmacniać układ odpornościowy i poprawić zdolność organizmu do wytrzymywania niesprzyjających warunków. Znajdziesz ją w wielu produktach spożywczych, w tym w zbożach, orzechach, fasoli, drożdżach oraz mięsie. Stąd też moja ważna rada. Jeśli ktoś odradza ci ziaren, zastanów się dwa razy. Dlaczego? Otóż brak witaminy B jeden w organizmie upośledza metabolizm oksydacyjny poprzez szereg przewlekłych reakcji prozapalnych. Badania jasno pokazują, że niedobór tiaminy prowadzi do nieprawidłowości w zakresie odpowiedzi naszych przeciwciał. Twój układ odpornościowy staje się, mówiąc najprościej, upośledzony. Naukowcy wykazali, że tiamina reguluje poziom histaminy, czyli hormonu odpowiedzialnego na przykład za procesy zapalne. Co ważne, w badaniach naukowych suplementacja tiaminą, czyli witaminą B jeden, powoduje, że komórki układu immunologicznego skuteczniej eliminują grzyby pasożytnicze typu Candida albicans. Ponadto tym razem zwierzęta karmione dietą z niedoborem tiaminy nie są w stanie wyeliminować toksyn bakterii kałowych Escherichia coli tak skutecznie jak te z prawidłowym poziomem witaminy B jeden. Niedobór witaminy B jeden wpływa także na ilość limfocytów B w kępkach Peyera, które stanowią część układu immunologicznego związanego z błoną śluzową naszego układu pokarmowego. Sugeruje to ważną rolę tiaminy w odporności naszego układu pokarmowego. Wykazano ponadto, że pacjenci z przewlekłym zapaleniem migdałków mają słabszą funkcję limfocytów Co z kolei koreluje z niskim poziomem tiaminy, czyli oczywiście witaminy B jeden. Naukowcy sugerują więc, że suplementacja tiaminą może poprawić odpowiedź immunologiczną w tym zakresie. I w końcu najważniejsza informacja tycząca się witaminy B jeden. Otóż niedobór tej witaminy może skutkować defektami ścisłych połączeń nabłonka jelit. Te ścisłe połączenia zabezpieczają przed wniknięciem do krwiobiegu patogenów czy substancji toksycznych. Jak zatem widać, rola tej witaminy w naszej odporności jest szalenie ważna. Co ciekawe, w badaniach nad przyswajalnością tiaminy wykazano, że jej najbardziej przyswajalną formą jest benfotiamina. Ta wśród innych witamin z grupy B wyróżnia się rozpuszczalnością w tłuszczach, co zwiększa jej penetrację w mózgu i nerwach obwodowych. Przejdźmy teraz do kolejnej witaminy. Witamina B dwa, czyli ryboflawina, utrzymuje w zdrowiu komórki naszej krwi, zwiększa metabolizm oraz poziom energii, jest silnym przeciwutleniaczem oraz chroni przed uszkodzeniem białek ścisłych połączeń jelitowych. Występuje w produktach mlecznych, warzywach, jajach i ponownie w zbożach oraz mięsie. Jej niedobór prowadzi do zapalenia jamy ustnej, migreny, depresji oraz zaburzeń osobowości. Ale ryboflawina odgrywa też ważną rolę w metabolizmie oksydacyjnym i ma właściwości przeciwzapalne. Co ciekawe, witaminę B dwa badano pod względem skuteczności w zwalczaniu już nie toksyn bakterii Escherichia coli, ale samych bakterii. Do celów naukowych zwierzęta zarażono bakterią Escherichia coli, wywołując sepsę, a następnie pozostawiono je bez leczenia lub podano im zastrzyki z witaminą B dwa. Po tygodniu dziewięćdziesiąt pięć procent zwierząt leczonych właśnie tą witaminą wciąż żyło, a tylko dziesięć procent nieleczonych zwierząt przeżyło, natomiast reszta zmarła z powodu niewydolności wielonarządowej. Wydaje się więc, że witamina B dwa przyspiesza usuwanie bakterii z organizmu. Obniża również poziom cząsteczek powodujących stan zapalny. Ponadto ryboflawina jest skutecznym modulatorem przeciwzapalnym, który wywiera działanie ochronne przed uszkodzeniami oksydacyjnymi i pomaga, mówiąc kolokwialnie, sprzątać nasz organizm. Tym samym wspiera naszą odporność. Jak zatem widać, rola tej witaminy w zakresie naszej odporności jest naprawdę ogromna i chyba mało kto spodziewałby się, że ma działanie antybakteryjne, w szczególności w trakcie sepsy. Przejdźmy kolejno do witaminy B trzy, czyli niacyny.
Co szczególnie ciekawe, w artykule opublikowanym w naukowym czasopiśmie naukowcy zasugerowali, że podawana właśnie witamina B trzy w dużo większych dawkach niż normalnie wzmacnia nasz układ odpornościowy. A w jakim stopniu? Okazuje się, że nawet tysiąckrotnie i może zabić zagrażającą życiu bakterię zwaną oporny na metycylinę gronkowiec złocisty. Niacyna jest powszechnie znana z działania przeciwzapalnego, zwłaszcza w chorobie zwyrodnieniowej stawów, ale także ze względu na działanie obniżające poziom lipidów w naszej krwi. Witamina B trzy ma działanie przeciwzapalne w mózgu, przewodzie pokarmowym, skórze i tkankach naczyniowych. Co ważne, podobnie jak w przypadku niedoborów tiaminy czy też ryboflawiny, naukowcy wykazali, że dieta uboga w niacynę osłabia funkcję immunologiczną naszej błony śluzowej jelit. Jak zatem widać, witamina B trzy to kolejna witamina z grupy B, mająca ogromną rolę w utrzymaniu naszej odporności. A co z witaminą B pięć, czyli kwasem pantotenowym? Witaminę tę odnajdziemy we wszystkich komórkach żywych, a w pożywieniu głównie w drożdżach, wątrobie, w roślinach strączkowych, jajkach awokado i wzbogaconych płatkach zbożowych. Kwas pantotenowy odgrywa kluczową rolę w metabolizmie węglowodanów, tłuszczów, białek, czerwonych krwinek, witaminy B trzy, cholesterolu, aminokwasów i kwasów tłuszczowych. Pomaga w utrzymaniu zdrowego układu nerwowego, ale co ważne z punktu widzenia dzisiejszego odcinka odpornościowego. Niedobór witaminy B pięć jest rzadki, natomiast odnotowuje się między innymi związane z owym niedoborem infekcje górnych dróg oddechowych. W badaniach na zwierzętach zarażonych gruźlicą naukowcy dowiedli, że witamina B pięć zmniejsza wzrost bakterii poprzez regulację odporności wrodzonej i odporności adaptacyjnej. Ponadto u myszy z uszkodzonymi płucami witamina B pięć znacząco łagodziła obrzęk. Teraz przyszedł czas na witaminę B sześć, czyli pirydoksynę, która odpowiada za utrzymanie silnego układu odpornościowego, tworzenie się nowych czerwonych krwinek oraz transport tlenu w całym naszym ciele. Pokarmy bogate w pirydoksynę to kurczak, łosoś, tuńczyk, zielone warzywa liściaste czy na przykład ciecierzyca. Niedobory witaminy B sześć mogą między innymi zmniejszać ilość przeciwciał potrzebnych do uniknięcia infekcji. Witamina B sześć jest odpowiedzialna za produkcję białych krwinek, ale także limfocytów T, które regulują odpowiedź immunologiczną. Podsumowując, kompleks witamin z grupy B pomaga zapobiegać infekcjom, a ponadto wspiera lub promuje aspekty, które w sposób bezpośredni lub pośredni mogą mieć pozytywny wpływ na Twoją odporność. Mowa tu o zdrowiu komórek, poziomie energii, dobrym trawieniu i apetycie, prawidłowym funkcjonowaniu nerwów, produkcji hormonów czy cholesterolu, czy zdrowiu układu sercowo-naczyniowego. Ale powiedzmy jeszcze, kiedy możemy być narażeni na niedobory tych witamin. Niektóre schorzenia mogą utrudniać lub uniemożliwiać naszemu organizmowi prawidłowe wchłanianie witamin z grupy B. Należą do nich nietolerancja glutenu, H I V, zapalne choroby jelit, choroby nerek, choroba Leśniowskiego-Crohna, uzależnienie od alkoholu, wrzodziejące zapalenie jelita grubego czy reumatoidalne zapalenie stawów. Co ważne, większość ludzi uzyskuje wraz z pożywieniem wystarczającą ilość witamin z grupy B. Natomiast jeśli obserwujesz u siebie następujące objawy, które zaraz wymienię, może to oznaczać, że nie uzyskujesz wraz z dietą odpowiedniej ilości tych witamin. Te objawy to pęknięcia wokół ust i łuszcząca się skóra na ustach. Poza tym skórne wysypki, spuchnięty język, infekcje, niedokrwistość, zmęczenie, drażliwość, dezorientacja, skurcze brzucha, mdłości lub drętwienie dłoni oraz stóp. Powiedzmy coś jeszcze o skutkach ubocznych. Witaminy z grupy B są rozpuszczalne w wodzie, a więc ich nadmiar organizm wydala wraz z naszym moczem. Przyjmowanie wysokiej dawki suplementu złożonego ze wszystkich rodzajów witamin z grupy B może zmienić kolor naszego moczu na jasno-żółty. Pamiętajmy jednak, że efekt ten jest tymczasowy i nieszkodliwy. Gdy nerki pozbędą się dodatkowych witamin, kolor powróci do normy. Chociaż standardowa dawka na ogół wydaje się nigdy nie szkodzić, to zbyt wysokie dawki niektórych witamin z grupy B mogą być teoretycznie niebezpieczne. Możliwe skutki uboczne związane są zwłaszcza z witaminą B trzy w różnych formach i obejmują wysoki poziom glukozy naszej krwi przy zbyt dużych dawkach kwasu nikotynowego. Może to kolidować z lekami na cukrzycę. Dlatego osoby z cukrzycą lub wysokim poziomem cukru we krwi nie powinny przyjmować dawek kwasu nikotynowego mierzących, uwaga, tysiąc miligramów lub więcej. A teraz powiedzmy o interakcjach. W większości przypadków witaminy z grupy B nie wykazują większych interakcji z lekami. Natomiast niektóre leki mogą zwiększać prawdopodobieństwo niedoborów witaminy z grupy B.
Dla przykładu, leki na ciśnienie tętnicze krwi, ale także leki chemioterapeutyczne mogą obniżać poziom witaminy B jeden. Leki przeciwpadaczkowe stosowane w leczeniu padaczki mogą z kolei obniżać poziomy witaminy B trzy. Leki na wrzodziejące zapalenie jelita grubego mogą obniżyć poziom witaminy B dziewięć. I w końcu leki na wrzody, cukrzycę lub chorobę refluksową mogą obniżać poziomy witaminy B dwanaście. A jak przyjmować witaminy z grupy B? Do wchłonięcia witamin z grupy B wystarczy popicie wodą, co znaczy, że nie musisz takich witamin spożywać wraz z jakimkolwiek posiłkiem. W dodatku organizm przyswaja tyle witamin, ile potrzebuje, natomiast resztę wydala wraz z moczem. Ogólnie uważa się więc, że witaminy rozpuszczalne w wodzie, a więc między innymi właśnie witaminy z grupy B, można przyjmować o dowolnej porze, nawet na pusty żołądek. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i jak zawsze zapraszam wszystkich do następnego odcinka. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.